Dziś chciałem dojść na nogach do Karpacza, ale ścieżka rowerowa skończyła się w Łomnicy, dlatego, dlatego zmieniłem trasę. Jestem w Mysłakowicach i przeszedłem też przez całą Łomnicę. Nie wiem, jak to się stało, ale chyba nie dojdę dziś do Karpacza. Nie dojdę dziś do Karpacza, bo to jeszcze jest daleko, a jednak, a jednak, a jednak ścieżki rowerowej tam nie ma. Dlatego dziś pójdę sobie, pójdę sobie do siedliska, siedliska Pstrąga i zjem sobie tam sobie rybkę i może też piwko. My sweet line, friends tube and rain, rented you, my son of May, love you compagno partesio, le cambia per abicantamo, pensi per te, ma se mi Dio, per come mai, ma Dio che te lo siam per te, la piano che va semerai, per chi per te. Santeni amor, la pianto me, amo che pione sempre a me, la campianeva me sei. Pozdrawia was Sławomiro, z Mysłakowic was pozdrawia i żegna was serdecznie już. Do widzenia.